W roku dwa tysiące siedemnastym pewien mężczyzna, który pragnął zachować anonimowość, złożył zadziwiające oświadczenie, które na nowo rozpaliło lokalne legendy i przykuło uwagę szerszej społeczności zainteresowanej tajemnicą Wielkiej Stopy. Mężczyzna ten, po śmierci swojego dziadka, został poproszony o uporządkowanie jego rzeczy, co okazało się smutnym, ale również pełnym niespodzianek zadaniem. W trakcie przeglądania przedmiotów znalazł ukryty skarb, starą, wyblakłą fotografię, która od razu przykuła jego uwagę. Czarno-biały obraz wykonany w zaśnieżonym lesie przedstawia dwie postacie. Dużą, humanoidalną istotę oraz mniejszą, idące ścieżką wśród drzew. Postacie pokryte są ciemnym, gęstym futrem, z większą z nich górującą nad mniejszą. Ich cechy są wyraźnie małpie. Sama fotografia jest niepokojąca w swojej prostocie. Zaśnieżona ścieżka, otoczona nagimi drzewami, dodaje scenie złowieszczego klimatu. Postacie, wydające się nieświadome obecności aparatu, zostały uchwycone w ruchu, co sugeruje dynamikę i celowość ich kroku. Dla człowieka, który znalazł zdjęcie, fotografia to coś więcej niż tylko obrazek. To połączenie z tajemnicą, o której jego dziadek mógł wiedzieć, a może nawet sam jej doświadczył. Najbardziej uderzającym elementem tej fotografii są właśnie te dwie postacie, które mężczyzna uważa za dorosłego i młodego przedstawiciela Wielkiej Stopy. Większa z postaci, prawdopodobnie dorosła, wykazuje klasyczne cechy często przypisywane Wielkiej Stopie. Masywna, muskularna budowa, długie ręce zwisające po bokach oraz głowa osadzona bez wyraźnej szyi. Postura i krok tej istoty sugerują chód dwunożny, a jej ciało jest pokryte gęstym futrem, które wtapia się w cienie lasu. Mniejsza postać, interpretowana jako młody osobnik, idzie nieco za większą. Jej sylwetka jest znacząco mniejsza, ale dzieli te same cechy fizyczne, w tym pokryte futrem ciało i humanoidalny kształt. Obecność młodego osobnika dodaje nowy wymiar tej obserwacji, sugerując, że jeśli te istoty istnieją, mogą mieć struktury społeczne podobne do innych naczelnych, gdzie młode są chronione i wychowywane przez dorosłych. Jednym z najbardziej intrygujących aspektów tej fotografii jest to, że dokładne miejsce, w którym została wykonana, pozostaje nieznane. Mężczyzna, który ją odnalazł, nie ma żadnych konkretnych wskazówek dotyczących miejsca, gdzie jego dziadek mógł ją zrobić, ani nawet kiedy mogło to być. Zaśnieżone podłoże i typ drzew w tle sugerują północny, być może górzysty region, ale to tylko spekulacje. Brak informacji dotyczących lokalizacji jedynie pogłębia tajemnicę, pozostawiając otwartą możliwość, że mogło to być jedno z wielu odległych miejsc, gdzie takie istoty mogą istnieć nieodkryte.
Bez konkretnych szczegółów fotografia pozostaje zagadkowym elementem większej układanki dotyczącej Wielkiej Stopy. Elementem, który sugeruje możliwość istnienia tych istot, ale nie dostarcza wystarczających dowodów, by potwierdzić lub obalić tezę o ich istnieniu. Dlaczego dziadek tego mężczyzny zachował taką fotografię w tajemnicy? To pytanie wywołało wiele spekulacji. Możliwe, że dziadek, wiedząc jak kontrowersyjny i polaryzujący jest temat Wielkiej Stopy, postanowił zachować zdjęcie dla siebie, aby uniknąć drwin lub sceptycyzmu. Alternatywnie, mógł mieć osobiste powody, by trzymać obraz w sekrecie. Może był to pamiątkowy przedmiot związany z osobistym przeżyciem, którego nie chciał lub nie mógł podzielić się z innymi. Fakt, że fotografia została znaleziona wśród rzeczy dziadka, sugeruje, że miała dla niego jakieś znaczenie. Czy wierzył, że jest to niepodważalny dowód na istnienie Wielkiej Stopy, czy też była to tylko intrygująca anomalia? Tego być może nigdy się nie dowiemy. Jasne jest natomiast, że ten obraz był na tyle ważny, że postanowił go zachować, nawet jeśli nie zdecydował się podzielić nim ze światem za życia. Wielka Stopa od dawna jest symbolem nieznanego, reprezentującym możliwość, że w naszym świecie wciąż istnieją tajemnice, które pozostają niewyjaśnione. Legenda o Wielkiej Stopie przetrwała przez pokolenia, napędzana obserwacjami, odciskami stóp i opowieściami przekazywanymi z biegiem czasu. Odkrycie tej fotografii dodaje nową warstwę do legendy, dostarczając namacalnego dowodu, który, chociaż nie jest jednoznaczny, skłania do dalszego zadawania pytań i poszukiwań. Zdjęcie przypomina nam również, że nasze zrozumienie świata wciąż jest niekompletne. Czy Wielka Stopa jest rzeczywistym stworzeniem, produktem folkloru, czy może kombinacją obu tych elementów? Poszukiwanie odpowiedzi wciąż fascynuje ludzi na całym świecie. Przykład masowych obserwacji Wielkiej Stopy miał miejsce od sierpnia do końca grudnia w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym. Jeden z najlepiej udokumentowanych i najdziwniejszych przypadków spotkania z Wielką Stopą został zarejestrowany na obrzeżach małego miasteczka Whitehall. Chociaż wydarzenie to jest obecnie często bagatelizowane przez współczesnych sceptyków, wśród badaczy zajmujących się Wielką Stopą Whitehall wciąż jest jednym z głównych punktów zainteresowania w kontekście badania takich spotkań i relacji. Jako epicentrum jednego z najdziwniejszych przypadków spotkania z Wielką Stopą, wiejskie miasteczko Whitehall w stanie Nowy Jork zajmuje szczególne miejsce dzięki przerażającemu incydentowi, który miał miejsce w nocy dwudziestego czwartego sierpnia roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego.
Zdarzenie zaczęło się od trójki lokalnych nastolatków: Martina Paddocka, Paula Gosselina i Barta Kenny'ego, którzy zgłosili, że widzieli ogromne, brązowe, owłosione stworzenie stojące na polu przy drodze Bear Road na obrzeżach Whitehall. Nastolatkowie byli tak przerażeni, że natychmiast uciekli z miejsca zdarzenia, pozostawiając po sobie ślad w postaci sześćdziesięciostopowego czarnego gumowego śladu na drodze. Następnego dnia rolnik Harry D., mieszkający w odległości około jednej mili od miejsca obserwacji, twierdził, że odkrył duże ludzkie odciski stóp na pobliskim polu, a także szczątki rozszarpanej sarny, które wyglądały, jakby zwierzę zostało rozerwane na wszystkie strony. D. wspomniał również, że podobne stworzenie jak to, które widzieli nastolatkowie, było widziane w okolicy już w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym. Tego samego wieczoru, około godziny dziesiątej, Martin Paddock i Paul Goslin jechali drogą Bear Road, gdy zobaczyli ogromną, potężną postać stojącą przy drodze. Grupa opisała stworzenie jako mające muskularne ramiona i mierzące około siedem do ośmiu stóp wzrostu. Zdecydowali się zawrócić, by przyjrzeć się bliżej, parkując na poboczu. Obserwując, usłyszeli dziwny dźwięk przypominający krzyk kobiety i pisk świni. Nagle zauważyli stworzenie ponownie, tym razem na polu, siedemdziesiąt stóp dalej. Przerażony Paddock pośpiesznie udał się na posterunek policji, aby wezwać pomoc, choć początkowo policja była sceptyczna wobec ich relacji. Następnej nocy brat Paula, Brian Gosselin, będący policjantem z Whitehall, udał się na miejsce wraz z nowojorskim funkcjonariuszem stanowym, aby sprawdzić, czy uda się im zobaczyć stworzenie. Około północy Brian Goslin zawracał swój radiowóz na drodze Bear Road, gdy zauważył parę czerwonych oczu odbijających się w jego reflektorach. Szybko wyłączył światła i skontaktował się radiowo z funkcjonariuszem, który skierował reflektor na pobliski żywopłot. W tym momencie Brian Gosselin usłyszał dźwięk czegoś przedzierającego się przez zarośla i drzewa. Gdy ponownie włączył reflektory, zobaczył stworzenie zaledwie trzydzieści stóp dalej. Brian Goslin, sparaliżowany strachem, uklęknął i wycelował w nie swoją służbową broń, ale później powiedział śledczym, że nie mógł strzelić, ponieważ wyglądało zbyt ludzko. Stworzenie stało tam przez chwilę, pozwalając Brianowi na dokładne przyjrzenie się. Opisał je jako pokryte ciemnobrązowym, prawie czarnym futrem z dużymi, czerwonawymi oczami, które wystawały około pół cala z jego twarzy. Nie miało wyraźnie widocznych uszu ani ogona, a jego ręce zwisały około osiem do dziesięciu cali poniżej kolan. Stworzenie poruszało się zgarbione i mimo że nie biegło, mogło poruszać się szybko, idąc lub skacząc. Brian Goslin stwierdził, że tylna część futra stworzenia była wytarta, a przez nie widoczne były jego pośladki. Spotkanie zakończyło się przerażającym krzykiem stworzenia, po którym zniknęło ono w ciemności.
Początkowo policjanci oraz osoby zaangażowane w sprawę wierzyli, że to ostatnie spotkanie zakończyło wydarzenia i próbowali wrócić do normalnego życia. Jednakże, mimo że wielu mieszkańców społeczności było sceptycznie nastawionych do całego zajścia, legendarna opowieść o Wielkiej Stopie w Whitehall stała się częścią lokalnego folkloru, przyciągając uwagę badaczy i fascynatów na przestrzeni lat. Policjanci zaangażowani w sprawę ryzykowali swoje kariery, aby poświadczyć prawdziwość swoich doświadczeń. Co ciekawe, zaledwie kilka tygodni później wydarzenie przekształciło się w jedno z najdziwniejszych doświadczeń w Whitehall. Spokojna i malownicza społeczność, otoczona bujnymi lasami i łagodnymi wzgórzami, nagle stała się epicentrum tajemniczych zdarzeń, które wystawiły na próbę odwagę i umiejętności miejscowej policji. Wszystko zaczęło się pewnego jesiennego dnia, kilka tygodni po pierwszym incydencie, gdy lokalny sierżant policji Wilfred, doświadczony i szanowany funkcjonariusz z wieloletnim stażem, udał się na rutynowe polowanie w lasach w pobliżu skrzyżowania Bear Road i trasy dwadzieścia dwa A. Gdy przeszukiwał teren w poszukiwaniu śladów zwierzyny, nagle usłyszał przerażający, wysoki krzyk, który przeszył go dreszczem. Dźwięk był niesamowity. Zdawał się dochodzić znikąd i unosił się w powietrzu przez to, co wydawało się wiecznością. Wilfred, znany jako człowiek wielkiej odwagi i spokoju, później opisywał ten dźwięk jako niezapomniany i zupełnie inny od wszystkiego, co kiedykolwiek wcześniej słyszał. Natychmiast zrozumiał, że coś jest nie tak i rozejrzał się, szukając oznak zagrożenia lub zamieszania. Ku swojemu zaskoczeniu i dezorientacji zobaczył stado krów pędzących w popłochu z pobliskiego pola, jakby coś je spłoszyło. Partner polowania Wilfreda, jego brat Russell, również usłyszał dziwny dźwięk i wyszedł z lasu blady i wyraźnie wstrząśnięty. Pomimo wszelkich starań, aby zbadać sprawę dalej, bracia nie znaleźli żadnych śladów źródła przerażającego krzyku, ani nie potrafili wyjaśnić, dlaczego krowy były tak zaniepokojone. Zgłosili incydent swoim kolegom w policji Whitehall, którzy odnotowali to dziwne zdarzenie, choć ostatecznie uznali je za ciekawy, ale niejednoznaczny przypadek. Zaledwie kilka dni po spotkaniu Wilfreda doszło do kolejnego niezwykłego incydentu, który przeszedł do historii jako jedno z najbardziej niezwykłych i kontrowersyjnych spotkań wszechczasów. Wieczorem pierwszego września roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego do komisariatu w Whitehall wbiegł mężczyzna z pobliskiego miasteczka Granville, pełen paniki i podekscytowania, twierdząc, że właśnie zastrzelił wielką stopę.
Kiedy McFarren dotarł na posterunek, wciąż trząsł się i był wyraźnie zaniepokojony. Szczegółowo opisał spotkanie, opisując stworzenie jako ogromne i przerażające zwierzę, które wyglądało jak nic, co kiedykolwiek wcześniej widział. Zorganizowano grupę poszukiwawczą składającą się ze stanowych i lokalnych funkcjonariuszy oraz kilku ciekawskich mieszkańców, którzy chcieli sami zobaczyć to stworzenie. Udali się na miejsce, gdzie rzekomo McFarren spotkał Wielką Stopę, z nadzieją na znalezienie jakichkolwiek dowodów na istnienie tego stworzenia. Ku ich rozczarowaniu znaleźli jedynie pustą łuskę po strzale i żadnego śladu tajemniczego stworzenia. Pomimo braku namacalnych dowodów, historia McFarrena szybko rozprzestrzeniła się po miasteczku i poza nim, pobudzając wyobraźnię wielu ludzi i ożywiając zainteresowanie fenomenem Wielkiej Stopy. Z powodu kilku innych obserwacji spotkań z Wielką Stopą w regionie Adera i miasteczku Whitehall, miejsce to od późnych lat siedemdziesiątych jest uważane za punkt zapalny aktywności Wielkiej Stopy i do dziś pozostaje przedmiotem zainteresowania badaczy tego zjawiska.